Cztery takie główne komponenty odporności psychicznej. To jest kontrola i wpływ na własne życie. Tutaj też mamy umiejętność zarządzania emocjami. Druga rzecz to jest nasze zaangażowanie, czyli to, w jaki sposób podchodzimy do celów, do zadań, a przede wszystkim w jaki sposób składamy obietnice i czy je potrafimy dotrzymać. To jest bardzo związane z motywacją. Trzeci z tych komponentów to jest wyzwanie. Wyzwanie, czyli taki właśnie ciągły rozwój, doskonalenie, bycie lepszym. To, czy ja czuję, że jeszcze mogę więcej, dać siebie więcej, czy chcę i czy się nie boję podchodzić do zmian, do zadań. No i czwarta rzecz to jest pewność siebie. I tutaj mamy na myśli dwie rzeczy. Wiarę w siebie i własne umiejętności i pewność siebie w kontaktach interpersonalnych. To jest mit, że są ludzie nieodporni psychicznie. Każdy z nas jest odporny psychicznie, tylko jedni są tacy bardziej silni, silniejsi, a inni są bardziej wrażliwi. I tutaj ostatnio jak rozmawiałam o tym wrażliwi, to się panowie zaczęli śmiać, no co to ja jakaś baletnica jestem. No nie, mówiąc wrażliwa, mam na myśli taką osobę, która jest bardziej, będzie jej trudniej, będzie bardziej podatna na zranienie, czyli na przykład, nie wiem, jakieś słowa krytyki, przegrana, porażka, to będzie dla niej taka trudniejsza do wytłumaczenia sobie i do tak naprawdę pójścia dalej, nie? No bo przecież przegrywamy w życiu, to nie jest tak, że zawsze wszystko idzie nam świetnie. Ja faktycznie jestem trenerem mentalnym sportowców, najczęściej z takimi osobami pracuję, natomiast ja im zawsze mówię, że to nie jest tak, a możesz wszystko, jesteś zwycięzcą. No nie możesz wszystkiego, ale możesz dużo. Możesz dużo, jeżeli rzeczywiście czujesz, że chcesz, że będziesz ciężko pracował, jesteś gotowy na przegrane, bo rzadko używam słowa porażka, i po prostu chcesz, masz cel, bo to jest ważna rzecz. Czyli jeżeli wiesz po co krew, pot i łzy, no to wtedy możemy pracować. Natomiast no nie możesz wszystkiego.